Dzień dobry, Witold Hawajski, Świat Kominków. Rozmawiamy dzisiaj z panem Łukaszem Darłakiem, od 15 lipca prezesem firmy DARCO. Coś możesz dodać do tego jeszcze, Łukaszu?
Dzień dobry, Witku, możemy sobie mówić chyba na ty, mam nadzieję.
Aha, no tak, oczywiście. Więc jesteśmy w branży i znajomymi, no to bardzo dobrymi znajomymi od samego początku praktycznie, prawda, naszej gazety. Od początku Kominków.org portalu, więc obserwujemy się wzajemnie, współpracujemy i jestem pod wrażeniem tego, co DARCO zrobiło jako firma, zrobiło w ciągu tych 20 już chyba 7 czy 8 lat, prawda? Od 92 roku, od samego początku, kiedy twój ojciec, pan Józef, zaczynał swój warsztat, do dzisiaj, prawda, to jest zupełnie, to są dwa zupełnie inne światy, prawda? Jak oceniasz? Jesteś, mimo tego, że jesteś od 15 lipca formalnie prezesem, to cały czas właściwie w firmie tej jesteś. Jak oceniasz te lata?
To jest szmat czasu przede wszystkim. To prawie 30 lat historii firmy. No ja jestem tutaj 20 lat mocno zaangażowany od 2002, to ciut mniej niż 20 lat. No w firmie zmieniło się prawie wszystko. Od siedziby, logotypów, ale też do asortyment został całkowicie zmieniony. W początku to, co robiliśmy, to robiliśmy pokrycia dachowe rynny, tego nie robimy od lat. Tak naprawdę to, co teraz jest wykonywane, różni się o 180 stopni od tego, co było na początku. I to najlepiej pokazuje skalę wyzwań, jaka była, jak się zmieniała branża też, bo w branży kominkowej na początku też nie istnieliśmy. To dopiero 2003 rok i te pierwsze systemy dystrybucji gorącego powietrza z kominka to jest taki nasz wejście w branżę kominkową, która teraz jest naszą kluczową branżą.
Ale to był 2003 rok, to również był początek świata kominków, prawda? Dlatego mówię, my jesteśmy praktycznie cały czas współpracujemy i cały czas obserwujemy to, co się dzieje, wzajemnie się wspieramy, bo DARCO było zawsze w czołówce tych firm, które wspierają działania branży, a my po prostu cały czas skorzystaliśmy z waszej wiedzy, po prostu z waszego potencjału. Jest to też taka bardzo ciekawa historia, bo tak prawdę mówiąc, Nie jesteście producentem wkładów kominkowych, nie jesteście producentem piecyków, prawda? Natomiast jesteście fragmentem nieodłącznym branży, prawda? I zawsze z tą branżą się utożsamiacie. Bardziej niż wiele firm, które no są jak gdyby producentami, prawda, stricte kominkowymi, prawda?
No masz rację, no my nie robimy wkładów, nie robimy pieców, no ale ta branża kominkowa nas żywi. No to jest taki asortyment, który może nie jest asortymentem pierwszego wyboru, bo nikt nie kupuje kominka patrząc na rurę czy na kratkę, ale tak naprawdę my bardzo mocno jesteśmy związani z branżą, może nawet mocniej niż mogłoby się to wydawać, dlatego jesteśmy bardzo mocno zainteresowani, żeby ta branża i działała, i funkcjonowała, i była zintegrowana, z tym było różnie. Natomiast to jest prawda, że nasze zaangażowanie w branżę kominkową no było ciut ponadstandardowe. Ja porównuję to do tych branż, w których działamy jeszcze, czyli w wentylacji czy w ogrzewaniu i asortymencie do ogrzewania chociażby gazowego, to tam ten poziom naszego zaangażowania jednak był troszkę mniejszy, a może to też dlatego, że poznaliśmy Was i jesteśmy blisko od lat i gdzieś ta współpraca nakręcała się sama i było nam z Wami zawsze po drodze i też widzieliśmy, jak to się wszystko zmienia, jakie są wyzwania, gdzie są problemy i może łatwiej nam było się tak zaangażować. I tak jest do tej pory, no, nawet te ostatnie historie, które są związane z tymi zakazami, które niestety coraz bardziej się w Polsce panoszą. Powstała grupa w bólach, która wreszcie, wydaje się, jest mocno zaangażowana i chce i potrafi zdziałać coś, co będzie potrafiło tą branżę może nie uratować, ale jej przynajmniej pomóc wygrać tę walkę z nieuczciwym lobbyingiem.
Wydaje mi się, że wasze spojrzenie, dlatego że każda z firm produkcyjnych, tych stricte właśnie tych wkładów i piecyków jest w sumie bardzo ograniczona, prawda, jeśli chodzi o spojrzenie na całość. Wy w związku z tym, że zaopatrujecie dość dużo firm, nie tylko w kraju, ale i za granicą, możecie, tak jak my właśnie, jak media, spojrzeć troszeczkę szerzej i dlatego nam się jest łatwiej znaleźć wspólny język niż z wieloma producentami, wydawałoby się, prawda, którym powinno zależeć na kominkach, na przyszłości kominków.
No tak, no my jesteśmy, może to duże słowo, ale jest takim barometrem tej branży troszkę, bo my widzimy, jakie są tendencje na sobie. No, jeśli widzimy, że troszkę mniej sprzedaje się systemów dystrybucji gorącego powietrza, to to jest też jakiś wyznacznik trendu. Jeśli kominków z płaszczem wodnym sprzedaje się mniej niż kiedyś, to też jest pewien trend, który jest ogólnokrajowy. Jeśli widzimy, że kominki na gaz wchodzą mocno i piecyki na pelety, okej, no to jest wciąż bardzo mała baza w Polsce, czyli te wzrosty, które gdzieś obserwujemy, to jest może efekt tej skali, która na początku jest mała, ale to też jest pewien wyznacznik tego, co w kraju, w tej branży się dzieje i faktycznie mamy taki dosyć dobry pogląd tego, jak ta nasza branża kominkowa funkcjonuje, no, może nawet lepszy niż nie jeden producent, który obserwuje to z boku, patrzy na siebie przez swój pryzmat i na tym się koncentruje, pojedzie raz, drugi na targi i obserwuje i zobaczy, co tam na świecie czy w Europie robi się, jak to na jego tle wygląda.
No więc właśnie.
Natomiast my mamy taki na co dzień pogląd statystyczny nawet, gdzie w danych miejscach jest lepiej, gdzie gorzej i to się naprawdę dużo zmienia. Na przestrzeni tych lat nastu to też jest taka mała rewolucja już.
W Europie właściwie nie ma problemu, jeżeli ja przeglądam, prawda, jakieś dane z Wielkiej Brytanii, z Francji, z Włoch, z Niemiec czy z Austrii, właściwie nigdzie przyszłość kominka nie jest generalnie zagrożona. Wprowadza się oczywiście ograniczenia, tak jak w przypadku samochodów, dotyczące emisji. Od każdej nowej generacji te wymagania będą coraz wyższe, prawda? Natomiast w wielu krajach, tak jak w Niemczech, wręcz mówi się, bez was, bez domowych urządzeń opalanych drewnem, peletem nie dokonamy zwrotu energetycznego. To nie jest tylko ta wielka energetyka, prawda, która musi się zmieniać na źródła odnawialne. To są również ogrzewania domowe, czy dogrzewania nawet, które to są naprawdę tysiące, miliony kilowatogodzin, które no, po prostu są produkowane w naszych domach. Natomiast u nas jest to tak troszeczkę lekceważone, skreśla się. Za łatwo te w sumie miliony kominków jest skreślanych, prawda?
A to też jest problem jednak mimo wszystko w branży, która jest słaba organizacyjnie, wewnętrznie. My nie potrafiliśmy do tych zarzutów, do tego, co się działo na przestrzeni lat ostatnich, się dobrze odnieść i gdzieś ten przekaz zginął i on był zbyt słaby. I być może w tych krajach, o których ty mówisz, to zupełnie inaczej zostało przedstawione, bo i świadomość była inaczej kształtowana przez organizacje, które w tej branży były słyszalne. No, u nas nie było słychać i nasz ten Postulat i czy to bezpieczeństwa energetycznego, czy nawet tego, że kominki nowoczesne nie dymią, to gdzieś zginęło. Po prostu się nie udało tego odpowiednio mocno nagłośnić. Może teraz się troszkę to zmieni. O tym moglibyśmy Witek mówić długo, no ale to też nie chciałem, żeby chociażby była taka sytuacja, że w branży kominkowej tylko i wyłącznie dzieje się i są trudności, są problemy w każdej.
Tak.
My działamy w kilku branżach i powiem Ci, w branży wentylacyjnej też są ogromne problemy, chociażby związane z wymaganiami prawnymi, które państwo nałożyło i które trzeba za ciężkie pieniądze robić i badać i uzyskiwać dodatkowe certyfikaty, które tak naprawdę tylko w Polsce są potrzebne. Branża gazowa i nasza gazowa branża, czyli wkłady kominowe z metalu, od lat broni się przed inwazją kominów plastikowych, które też gdzieś próbują się na polskim rynku odnaleźć, mimo że to są urządzenia wykonane z elementów palnych, niebezpieczne, obiektywnie niebezpieczne w budynkach. Na każdych z naszych pól mamy wyzwania. No to kominkowe jest chyba najpoważniejsze, bo to tak naprawdę może ugodzić w całą branżę, ale każdy z sektorów rynku gdzieś jakieś problemy czy wyzwania, bo to problem to może za duże słowo, ale wyzwania ze sobą niesie. No my o tematach kominkowych rozmawiamy i moglibyśmy tu rozmawiać całe spotkanie i pewnie by nam zabrakło czasu.
Przepraszam cię bardzo. Czy sytuacja z koronawirusem, z którą mamy do czynienia wszyscy, prawda, w tym firmy kominkowe, od kilku miesięcy wpłynęła u was na po prostu, nie wiem, na zmiany w profilu produkcji, czy w związku z tym jakieś trudności mieliście? Czy nie jest ograniczony odbiór waszych produktów, prawda? Czy branża dalej potrzebuje, prawda, takie same ilości jak rok temu?
My jesteśmy dopiero co po zakończeniu roku podatkowego, bo mamy rok przesunięty i skończyliśmy go w czerwcu i tak naprawdę mamy wzrosty. Te ostatnie miesiące też są bardzo dobre. Mieliśmy tak naprawdę jeden mocny miesiąc spadkowy, to był kwiecień. Budowlanka jako tako, nawet z powodu tego, że osoby, które wracały z zagranicy, pierwsze co robiły, będąc na kwarantannie czy u siebie w domu, to remontowały i mamy też tego skutki, że tak naprawdę my sprzedajemy w tej chwili więcej niż w zeszłym roku o tej porze. Zagranica też bardzo różnie, bo Niemcy, Skandynawia widzimy, a w zasadzie nie widzimy zmian. Południe Europy zupełnie inna historia, bo jednak tam bardzo mocno było to odczuwalne i my odczuwamy też, że zamówień z tych zakątków brakuje i jest ich mniej. Ale summa summarum to my tak naprawdę na dzisiaj to pandemię odczuwamy Głównie przez pryzmat tego, że mamy mniej towaru na magazynie, mniej osób do pracy, bo sami ograniczaliśmy produkcję, ograniczaliśmy ilość pracowników na halach, robiliśmy system zmianowy, dezynfekowaliśmy miejsca wspólne, więc ograniczyliśmy liczbę godzin, którą mogliśmy przepracować i trochę tego brakuje teraz, tych tygodni, które były takiego ograniczonego działania, bo sprzedaż jest. Także dziwna sytuacja, mogłoby się wydawać, że będzie to szło raczej w kierunku kryzysu. Pewnie ten kryzys nadejdzie może po nowym roku, bo jednak duża budowlanka gdzieś zaczyna już to, co się kończy, to, co się zaczęło, to się kończy, a te nowe inwestycje, no jest tego mniej. No, chociażby rynek wynajmu krótkoterminowego to w zasadzie zamarł w dużych miastach.
Tak, tak. Ale z tego wynika, że ten optymizm, prawda, bo to często jest takie, jest pytanie w biznesie zadawane o wskaźnik optymizmu, prawda, ile firm jest nastawionych optymistycznie, ile jest, prawda, powstrzymuje się od głosu, a ile jest negatywnie nastawionych do przyszłości. Czyli oceniasz najbliższy okres pozytywnie.
No, wiesz co, to tak by wszystko zależało od tego, kiedy byś pytał, bo jak ja miał to pytanie w kwietniu albo w marcu, to bym powiedział, że jest źle.
Jesteś optymistą.
No, jeśli byś zapytał w czerwcu, to bym powiedział, że no nie mamy możliwości obrobić się z bieżącymi zamówieniami, bo jest naprawdę mocno. Teraz też no, trudno mi nawet cośkolwiek wyrokować. Ja spodziewam się raczej dosyć podobnej sprzedaży i podobnego sezonu jak w zeszłym roku, czyli raczej jestem nastawiony optymistycznie, choć to się zmienia naprawdę z tygodnia na tydzień. Teraz nawet przecież mamy tak wiele nowych przypadków, że trudno cokolwiek planować na najbliższe tygodnie, miesiące, bo to się zmienia z dnia na dzień prawie.
No właśnie. Mam pytanie. Jesteś prezesem, dotychczasowy prezes, twój ojciec, pan Józef Darłak,
Jest wiceprezes.
jeszcze w firmie.
Zamieniliśmy się.
Zamienili się, ale czyli to oznacza, że dalej jest obecny w firmie.
Tak, to nie jest wielka rewolucja. Tak naprawdę zmiany, które odczują klienci, czy partnerzy, czy pracownicy są bardzo niewielkie albo nawet żadne. Mój tata owszem potrzebuje trochę więcej czasu na to, co lubi, czyli żeglowanie.
Żeglowanie.
Teraz nawet jest w drodze nad morze, będzie sobie żeglował. Chce mieć trochę więcej czasu na siebie i na pewno go dostanie, natomiast nie zmienia się wiele w jego zaangażowaniu w firmę, nadal jest obecny, nadal jeśli tylko może, to jest na miejscu, angażuje się w te sprawy, które go najbardziej dotyczyły, czyli bardziej tematy produkcyjne i technologiczne.
No a ja tą część administracyjną będę ciągnął i będę robił to, co mogę, by firma się rozwijała i by te cele, które sobie zakładamy, realizować. No ale cały czas liczę na to, że ojciec będzie i będzie jak najdłużej wspierał firmę swoim doświadczeniem i pomysłami.
Ten żeglarski bakcyl to nie jest przypadek, bo prowadzenie firmy to tak jak żeglowanie. W momencie, kiedy są doskonałe warunki, jest piękna pogoda, delikatna bryza, no to żeglować, no nieładnie mówiąc, każdy może. Natomiast w momencie, kiedy warunki robią się trudniejsze, zjawia się sztorm, jakieś inne problemy, no wtedy wychodzi dopiero ta sztuka żeglarska, prawda? To samo jest z firmami. W momencie, kiedy wszystko było fajnie i kręciło się, prawda, to właśnie, no nieładnie mówiąc, małpa mogłaby prowadzić firmę, prawda? Natomiast w tej chwili te nowe wymagania, no to są porównywalne z warunkami sztormowymi, nieprzewidywalnymi, prawda, w żeglarstwie. Także te zamiłowanie żeglarskie może być tutaj, prawda, wykorzystywane pozytywnie. <laughs>
No być może, być może. Faktycznie ostatnimi czasy strasznie dużo się dzieje i dużo się zmienia. I być może coś w tym jest, że jeśli ktoś potrafi się odnajdywać w warunkach sztormowych, to tutaj w biznesie odnajdzie się równie dobrze.
No właśnie.
Tak.
A jak widzisz, wydaje mi się, że zawsze byliście aktywni na imprezach targowych w Polsce, czy to Forum Wentylacji, czy targi Kominki, Budma, czy targi zagraniczne ISH, czy Progetto Fuoco, gdzie praktycznie to wasza obecność była stuprocentowa. Jak widzicie teraz możliwość pokazania nowych produktów w nowych czasach?
No tak, targi, byliśmy tak jak wspominasz w Weronie, fajne targi, bardzo, bardzo uważam udane i tak naprawdę po tych targach to się wszystko zaczęło, co niedobre z wirusem i trudno ocenić teraz te targi, bo mimo, że mieliśmy pozytywne odczucia i dużo fajnych, ciekawych kontaktów, tak naprawdę niewiele można tak naprawdę podsumowywać, bo często firmy, które się zgłaszały, nie miały czasu się zająć przyziemnymi sprawami, jak rozszerzenie asortymentu czy nowe kontakty. My zapisaliśmy się na targi do Frankfurtu na przyszły rok. Zobaczymy, czy te targi się odbędą.
No właśnie, w jakiej formie, prawda? Jaka formuła będzie?
Na razie Messe Frankfurt twierdzi, że te targi będą stacjonarne, będą w dotychczasowej formie, pewnie z jakimiś obostrzeniami, ale będą. Także jesteśmy tam na liście.
Ale słuchaj, Łukasz, jest prosta sprawa, nawet na dzień dzisiejszy, prawda? Loty, prawda?
które są bardzo ograniczone, prawda, i tak dalej, no to jest, trzeba być faktycznie optymistą, żeby na przyszły rok, prawda, po prostu planować targi i udział, prawda, no wiele się zmienia.
Witek, no to też tak jesteśmy zapisani, że targi Frankfurt to umożliwiły, że tak naprawdę teraz jeszcze nie mamy żadnego zaangażowania finansowego w to, żeśmy się zgłosili.
Mhm.
No, na razie wyraziliśmy intencję, że takie a takie stoisko w takim a takim pawilonie byśmy chcieli zamówić, natomiast nic jeszcze to nas nie wiąże. To może się grudniem albo listopadem tego roku zmienić, możemy faktycznie odstąpić albo same targi ogłoszą, że jednak nie będzie w tym roku czy w przyszłym roku edycji. Nawet jeśli będzie, faktycznie masz rację, trudno spodziewać się ogromnej frekwencji. No to jest...
No właśnie, ale czy w związku z tym planujecie jakąś inną formułę prezentacji swoich produktów, nowości niż targ? No musi być jakaś alternatywa chyba stworzona.
Znaczy nie wymyślimy prochu. Tutaj jesteśmy aktywni w internecie i nagrywamy filmiki, robimy broszury, to co możemy. Oczywiście zdalne pokazanie wyrobu nijak nie ma się do tego, co można pokazać na żywo, więc tych targów będzie brakować. Na szczęście jeszcze można podróżować i rozmawiać w cztery oczy, chociaż szkoleń nie robimy od wiosny, bo jednak troszkę się boimy. Może to się zmieni, chociaż ostatnio ta sytuacja nie napawa optymizmem. I to są w zasadzie jedyne możliwości, żeby nowy produkt, a tych nowych produktów kilka, może nawet kilkanaście na przestrzeni najbliższych miesięcy mamy zamiar pokazać, no to będzie taka wersja troszkę eksperymentalna, jak klienci to odbiorą, czy w jaki sposób oni poczują się poinformowani, trudno mi powiedzieć. No, głównie to jednak będą zdalne kanały.
Bądźmy optymistami, wyłapujmy wszystkie podmuchy wiatru korzystne, unikajmy mielizn i mam nadzieję, że ten rok, no, tak jak mówisz, zapowiada się nie najgorzej, więc bądźmy optymistami, że w przyszłości równie dobrze będzie. Trzymaj się, dziękujemy pięknie. Rozmawialiśmy z Łukaszem Darłakiem, prezesem firmy DARCO.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dzięki, Łukasz. A kiedy twój urlop w ogóle?
Ja jestem po urlopie już.